Bardzo udany kolejny piątek, udane obydwie sesje, zgromadziliśmy mnóstwo danych, przejechaliśmy dosyć dużo okrążeń, skoncentrowaliśmy się na wypróbowaniu dwóch mieszanek opon. Wybór nie był łatwy, ale miejmy nadzieję, że ta ilość danych zebranych pomogła w dobrym doborze opon. Udało się wykręcić też dobry czas, który nas cieszy. Pokazuje, że tak naprawdę w żadnych dotychczasowych piątkach się nie skupialiśmy na wykręcaniu czasów, bo jak się skupimy, to robimy to w dobrym stylu. Przewaga była dosyć duża, nawet z bardzo dużą ilością paliwa w bolidzie byłbym i tak najszybszy. Także pokazuje, że jest coraz lepiej, bolid się sprawuje coraz lepiej. Nowe ustawienia, które stosujemy od krótkiego czasu, szczególnie ze mną, z moim inżynierem, no, pokazują, że podążamy w dobrej drodze i miejmy nadzieję, że będzie coraz lepiej. Zaczynamy okrążenie toru Silverstone. Prosta startowa, siódmy bieg, zbliżamy się do pierwszego zakrętu bardzo szybkiego, przejeżdżanego na pełnym gazie, około 280 na godzinę. Długa prosta, lewy, prawy, bardzo szybkie zakręty też na pełnym gazie. Schamowanie do piątego biegu, lewy zakręt, następny prawy też dosyć szybki, 200 na godzinę, czwarty bieg, piątka, długa prosta, bardzo dziurawa w ogóle tor Silverstone trochę jest za dziurawy na bolidy Formuły 1. Następny szybki zakręt na piątym biegu, bardzo długi, bardzo podsterowny, wyjście szósty bieg, duże dohamowanie też dosyć dziurawe do dwójkowego zakrętu bardzo wąskiego, później trójka, przejście do bardzo długiego zakrętu prawego na pełnym gazie, wyjście bardzo szerokie. Następna prosta, szósty bieg, dohamowanie do szykany dosyć śliskiej na trzecim biegu przejeżdżanej. Wyjście z szykany czwórka, piątka, szóstka pod mostkiem, prawy pełny gaz, lewy zakręt, tutaj czwórka lub piątka, około 200 na godzinę prędkość. Dohamowanie, jeden z nielicznych zakrętów bardzo wolnych na torze Silverstone na drugim biegu i ostatni zakręt bardzo podsterowny, długi prawy zakręt z bardzo ważnym wyjściem na prostą startową. Na drugim biegu trójka, czwórka, piątka i oto tak właśnie wygląda okrążenie ze mną na torze Silverstone.
Tor Silverstone jest szybkim torem, ale głównie są szybkie zakręty, gdzie jest bardzo potrzebny docisk, tak zwany downforce i ta aerodynamika musi pracować bardzo dobrze. My już od dłuższego czasu, tak naprawdę od Malezji wiemy, że nasz bolid jest dosyć szybkim bolidem po zakrętach. Odstajemy trochę w innych rzeczach, ale ogólnie nieźle sądzę, że szczególnie ostatnie testy w Barcelonie i tutaj pokazały, że się zbliżyliśmy trochę do czołowych zespołów. Kwalifikacje dla naszego zespołu wypadły dosyć pozytywnie. Jesteśmy, sądzę, na innej strategii niż inne zespoły. Sądzę, że gdybyśmy pojechali tą samą strategią, co czołowe zespoły, można było się wedrzeć do piątki. Niestety albo stety zaryzykowaliśmy trochę inną strategię. Obydwa bolidy startują z piątego rzędu na dziewiątym i 10. miejscu. Sądzę, że jest możliwe ukończenie na punktach wyścigu. Miejmy nadzieję, że chociaż z jednym bolidem, ale uważam, że są szanse z dwoma. Moje piątkowe treningi sądzę, że pomogły w doborze opon i pokazały, że już w piątek, że byliśmy mocni i że tak naprawdę w kwalifikacjach, gdybyśmy pojechali podobną strategią co inne zespoły, moglibyśmy być w pierwszej piątce.